Hej, hej, hej! Witajcie moje kochani ogrodnicy! No i widzimy się ponownie. Chcieliście, żebym zagrała w kolejny odcinek serii Gardenscapes, a więc specjalnie dla Was kolejne przygody Austina w ogrodzie. Ostatni odcinek cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem z Waszej strony. Wielu z Was napisało, że chcecie, abym zagrała go ponownie. Nawet słuchajcie, dostałam wiadomość na Instagramie, że spełniłam czyjeś marzenie grając w tą grę. Także ogromnie się cieszę, że mogę Wam sprawiać taką przyjemność. Czekam oczywiście na kciuki w górę, bo no ja to robię dla Was. Jeśli Wam się to podoba, to czemu nie mam nagrywać czegoś, co e, lubicie? E, Pamiętajcie, że możecie jeszcze podrzucać mi kolejne propozycje gier. To, co jest e, tak naprawdę możliwe do nagrania, najczęściej zwracam uwagę na to, żeby ten obraz był mimo wszystko poziomy, łatwiej Wam przekazać jest taką treść, więc jeśli chcecie jakąś gierkę, żebym jeszcze nagrała, to dajcie znać. Oczywiście też wpadajcie na Instagramy, tutaj mój Instagram wyświetla się Wam przez cały stream. Także zaczynamy, kochani. W poprzednim odcinku miałam sześć godzin darmowego czasu, w tym też miałam, bo udało się kolejny prezencik dostać, także kontynuujemy, słuchajcie, naszą serię. Mamy tutaj level jedenasty, tak więc zagramy sobie w niego, żeby zebrać jakieś gwiazdeczki i móc coś razem zmodernizować. I za chwileczkę Wam pokażę, jak mój ogród wygląda. Słuchajcie, mamy tutaj do zebrania cztery napoje, które widzicie na samej górze. Muszę sobie przypomnieć jeszcze, aha, tak, dobra, już pamiętam. Czyli one muszą zjechać na sam dół tutaj, gdzie są te strzałeczki, czyli tak naprawdę musimy zwracać uwagę, żeby operować na poziomie właśnie tych dwóch tutaj e, segmentów, czyli ta, o, widzicie, już jeden nam się udało zdobyć. Tutaj sobie zrobimy małe combo, o, nawet nie takie małe, bo razy dwa. No i już będziemy mieli za chwileczkę, słuchajcie, kolejny napój na dole, jeśli nam się dobrze tutaj klocki ułożą. Klocki, w sumie owocki. Mamy kolejne combo, więc tutaj będzie za chwileczkę kolejny napój zdobyty. Chociaż nie, jeszcze nie, może w ten sposób się uda. O, kolejny napój zdobyty i zostały nam, słuchajcie, tylko dwa. Następny zdobyty. Tutaj mam fajne combo, ale ono chyba nam nie sięgnie. No, nie sięgło nam, słuchajcie, tamtego. Więc muszę jakoś tutaj, mam sześć ruchów, więc muszę ten jeden ostatni napój jakoś tutaj przetransportować. Może w ten sposób. O, mamy combo. No i super. Udało się, słuchajcie. Mamy all goals complete, czyli level przeszliśmy bardzo, bardzo szybko.
No i zobaczymy, jakie fajne zadanie będzie do zrealizowania, e, dzięki naszemu Austinowi. No well done! I mamy kolejne, e, monety zdobyte. Mamy ich bardzo dużo, słuchajcie, bo prawie siedemnaście tysięcy monet. Start the game. A, new booster. Zobaczcie, dostaliśmy nowego boostera. No, nasz ogród jeszcze wygląda jak wygląda. Domek jest przepiękny, słuchajcie, ale do ogrodu jeszcze trzeba włożyć trochę pracy. Zobaczcie w ogóle, ile nas tutaj czeka. Te wszystkie ciemne elementy będą się pojawiały w momencie, kiedy będziemy przechodzili kolejne levele. Czyli będziemy tutaj mogli sobie modernizować te piękne drzewa. Zobaczcie, tutaj jest takie ładne oczko wodne. Tam jest tak cudownie, więc mam nadzieję, że będzie nam bardzo dobrze szła gra, żebyśmy mieli jak najwięcej gwiazdek, a dzięki czemu, żebyśmy mogli sobie modernizować tą właśnie okolicę. Mamy kolejne zadanie do zrealizowania i jest to... O, i dostaliśmy prezent, zobaczcie. No to są właśnie bomby. Za chwileczkę je wykorzystamy w kolejnym levelu. Dig a hole, czyli coś będziemy kopać, słuchajcie, za tą jedną zdobytą gwiazdkę. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jest jakiś dół wykopany, więc podejrzewam, że to będzie chyba kolejne jakieś oczko wodne. Czy jakieś kwiaty, słuchajcie, będzie chciał tam posadzić. No tak, ale jeszcze nie wiemy, co tam jest do zrobienia, bo mamy, słuchajcie, tylko, yy, mieliśmy tylko jedną gwiazdkę, więc musimy jakby zdobyć kolejną, żeby zrealizować kolejne zadanie. I zobaczcie, pojawił nam się tutaj nowy booster, czyli nasze bomby. Ja sobie je teraz użyję w tym odcinku, tak żebyśmy mogli sprawdzić, w jaki sposób one nam pomagają w przejściu, e, tego levelu. Mamy do zdobycia, słuchajcie, sześć napojów w tym levelu. Zobaczymy, ile ruchów. szesnaście. A one są tam gdzieś u góry, słuchajcie, poupychane. No zobaczymy. Tutaj nam podpowiada, że mamy zacząć od tego. Damy tutaj bombę. No i patrzcie, jak pięknie. Mamy dwa napoje zdobyte, trzeci zdobyty. One tam gdzieś z góry, słuchajcie, zlatują. I kolejny napój do naszej kolekcji. Wow, słuchajcie, cudownie. Bardzo się cieszę, że tak nam sprawnie idzie, bo może wtedy zagram od razu dwa levele. No i mamy, słuchajcie, zobaczcie, dosłownie w kilkanaście sekund, e, kolejną gwiazdkę zarobioną, więc ja od razu chyba spróbuję przejść kolejny level, tak żebyśmy mieli dwie gwiazdeczki i mogli Austinowi, słuchajcie, zrealizować dwa zadania. Także zobaczymy, co tutaj teraz będzie. O, jakaś nowa misja. Beat regular levels and collect at least, czyli musimy, słuchajcie, jak najwięcej tych monet zbierać. Jakieś tutaj kolejne zadania. Patrzcie na to, słuchajcie, level numer trzynaście. Jest do zdobycia aż pięćdziesiąt pięć kropelek wody i jedenaście tych figurek. Także zobaczymy, co tutaj będzie do zdobycia.
Ok, mamy, słuchajcie, kropelki wody, czyli im, im więcej ich zbiję, tym, tym lepiej, bo wtedy będę mogła szybciej, słuchajcie, ten level przejść. Tutaj sobie połączę może dwie bomby. Tak, i zobaczcie, od razu dwa ludziki są moje. Tutaj jest wielki T N T, więc sobie go rozbijemy. Spektakular! Zobaczcie w ogóle, jak pięknie idzie. Kolejna bomba i chyba kolejny ludzik będzie. Tak, kolejny posąg zdobyty i kolejny posąg zdobyty. Tutaj są jakieś dwa małe i od razu te dwa małe się udało zdobyć. Tutaj widzę, że jest kolejny mały, więc gdzieś jest jeszcze jeden ukryty. Aha, tutaj u góry. To zrobimy tak i zrobimy bombę. Aj, nie dotknęła go. Czyli nie, musimy zrobić inaczej. To kombo na te tutaj jarzyny. O, i mamy bombę. No i teraz mamy, słuchajcie, zdobyte wszystkie figurki białe. Zostało nam do zdobycia jeszcze tylko dziewiętnaście kropelek wody, więc myślę, że damy sobie na spokojnie radę, na przykład w ten sposób. I jeszcze tylko trzy zostały, zobaczcie. A ja nie widzę ani jednej, gdzie są te kropelki, słuchajcie. O, przyszły. Dobra, kolejne kombo, ale tutaj tego mnóstwo jest. No i mamy zrealizowany All Goals Complete. Super! Przeskoczymy to sobie. No i dzięki temu, widzicie, w tym kolejnym nowym zadaniu zebraliśmy jakby trzysta dwadzieścia punktów, ale tam widziałam, że musi być aż trzy tysiące, żeby coś tam się dodatkowo zadziało. Ale teraz mamy dwie gwiazdeczki i mając te dwie gwiazdeczki, kochani, idziemy sobie zrealizować zadania Austina. I tutaj to, co on chciał zrobić, to chciał tutaj taki kącik jakby wypoczynkowy, więc możemy sobie tutaj wybrać, o, spójrzcie, taką ładną wodę albo takie donice, słuchajcie, z kwiatami. Chyba mi się najbardziej te pierwsze donice podobają, więc tutaj to zrobimy. Przy okazji modernizujemy sobie troszeczkę ten podest. Izunia, just look at the... Co, co? Nie zdążyłam przeczytać. So beauty. O, nie wiedziałam, że tak będzie, że będzie chciał usiąść, słuchajcie, podziwiać i rozwali się ławka. No tak to właśnie w tej grze jest, że gdzieś tam czegoś się nie dotkną, to czasami się psuje i wtedy musimy to naprawiać. A żeby to naprawiać, to musimy grać i mieć kolejne gwiazdki. Najpierw zrealizujemy to starsze, czyli Bury the Leaves. Tu będzie coś chyba z tymi liśćmi. A, on ten dół wykopał po to, żeby zakopać te wszystkie liście. No tak, bardzo, ale to bardzo mm, zgodnie z naturą. No dobra. To by chyba było wszystko, kochani, na dzisiaj.
Nasz Austin jest zmęczony, ale powiem Wam szczerze, szkoda mi tego czasu darmowego, który mam, e, który powoduje, że w momencie, kiedy gram i nawet jeśli nie uda mi się przejść danego levelu, to po prostu nie tracę życia, więc y, no, zgodnie też z Waszymi prośbami, bo bardzo Wam się ta seria też spodobała, e, nagram też jeszcze jeden odcinek e, właśnie Gardenscapesa, także bądźcie koniecznie na kanale, obserwujcie e, i za chwileczkę, e, że tak powiem za chwileczkę, bo już, już jutro e, zobaczycie kolejny odcinek z tej serii, także bądźcie, bądźcie koniecznie na bieżąco. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie suba, czyli zasubskrybujcie kanał, wtedy na bieżąco będą się Wam pojawiały powiadomienia dotyczące nowych filmów. Ja wysyłam Wam, moi kochani, serdeczne buziaki, życzę Wam miłego dnia i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, moje słoneczka, pa pa!